Jeden w jedną, drugi w drugą, siadamy na piłkę i przejeżdżamy.
Lecisz.
A druga przeszkoda to będzie spacer z belką na równowagę.
Jedziesz.
Okej, Iza? Jesteś, ty się niczego nie boisz.
Jesteś Wonder Woman. Elegancko. Jak jest?
E, nie można powiedzieć, że stresująco, tylko trochę ciężko.
Ekstra. Słuchajcie, ultra wykroczenie strefy komfortu w doborowym towarzystwie. Działamy, lecimy i wysyłamy dużo, dużo, dużo pięknej, pozytywnej energii. Trzymajcie się. Proszę przekraczać strefę komfortu as soon as possible. Lecisz. Jest ciekawie? Zaraz będzie Baby Tarzan. Baby Tarzan, yo.
Mamuś, mogłabyś mi dać chociaż przez pięć sekund spokój? Błagam.
Dasz radę, nie puścisz się, złapiesz, masz siłę, będziesz się trzymała. Dajesz, dajesz. Dasz radę. Woo! Elegancko. Woo, brawo. Dobra. Podejście numer dwa.
Mama. Chcę.
Lecisz.
Nie, schowaj mi proszę.
Tak, dajesz.
Nie, ale ja mogę tędy przejść.
Go!
Nie chcę.
Dasz radę. Pięknie.
Boję.
To jest właśnie ten moment, w którym pokonujesz swoje granice.
Tak, i po raz drugi chcę zawisnąć.
To zawiśniesz, nie szkodzi, a za trzecim ci się uda. Lecisz. Mocno i skaczesz. Będziesz bardzo dumna, jak to zrobisz. Mocno, leć. Go.
Próbuję.
Wiem o tym. Najlepsza wersja ciebie jest po drugiej stronie strachu. Zawsze, pamiętaj, zawsze. Nie... Jest!
Będę lecieć. Dziadziuś, nagrywanie jest wtedy, kiedy ci czas leci.
Mi już leci, mam dziewięć sekund.
Świetnie.
Enjoy.
Bo pierwszy raz jest zawsze się czasem czasami trochę boję, że się tak źle zaczepiam czy coś.
Zaczepiłaś się, wszystko jest idealnie, widzę. Do zobaczenia. Kocham. Pa. Oficjalnie będę pokonywać swój jeden z największych strachów. Lecimy tyrolką. Let's go. Jesteśmy.
La, la, la. No, jesteśmy nad ziemią tak mniej więcej teraz.
Trzymajcie się. Teraz jesteśmy tyle, tyle.
A, a ja się mamuś.
Jak było?
Siła masa, moc kiełbasa.
<laughs>
Podsumowanie.
Buzie.
I brak lęku wysokości mama też albo wasa.
Jest okej, działam.
A szkoda, że się grzecznie posrała. A tak chciałam zobaczyć, że a, a może tędy?
Buziaki, pa, pa!
Szkoda, że tylko nie zobaczyłam.